Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy sobie przepis, który myślę, że idealnie sprawdzi się na śniadanie. Będzie to chaczapuri adżarskie. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ono wyjdzie, zapraszam do dzisiejszego odcinka.
Do przygotowania chaczapuri będziemy potrzebowali 100 g wody, 10 g świeżych pokruszonych drożdży, jedną łyżeczkę cukru, 300 g mąki pszennej, pół łyżeczki soli, 15 g oliwy z oliwek, 125 g sera feta pokrojonego na kawałki, 125 g sera mozzarella pokrojonego na kawałki, 2 jajka, opcjonalnie wegeta warzywko i dalej w przepisie znajdziecie jeszcze 100 g jogurtu naturalnego. Czas przyrządzania 40 minut, łączny czas 1 godzina 45 minut. Przepis oceniany jako średnio trudny. Widzicie nazwę użytkownika, od którego pochodzi przepis, Kasia and Kamil, i wyjdzie nam z tego dwie porcje dania. Rozpoczynam gotowanie. Do naczynia wlewamy wodę. Następnie dodajemy pokruszone drożdże oraz przygotowany wcześniej cukier. Dodaję cukier. Wyrabiamy nasz rozczyn, temperatura 37 stopni, czas 3 minuty, obroty prawe 1. Nasze podgrzewanie naszego rozczynu dobiega końca, właśnie się zakończyło. I to jest właśnie to, o czym Wam przed chwilą przy składnikach powiedziałam. Teraz jest dodać 100 g jogurtu naturalnego, tego nie było w składnikach, więc ja wcześniej sobie przeklikałam przepis i uzupełniłam już składniki o ten jogurt naturalny. Mąka pszenna, oliwa z oliwek i w nas oraz sól. Sól. Kolejny krok, wyrabiamy ciasto. Jest to tryb miękkie ciasto, czas 3 minuty. Ciasto wyrobione. Ciasto przekładamy do miski i pozostawiamy do wyrośnięcia na około godzinę. Biorę sobie teraz ciasto z misy. Jest takie trochę kleiste, zakładam, że takie ma być. I co? Przykrywamy ściereczką na godzinę, odstawiamy do wyrośnięcia. Po godzinie nasze ciasto pięknie wyrosło. My teraz musimy rozgrzać piekarnik do temperatury 250 stopni, blachę wyłożyć papierem do pieczenia i na razie odstawiamy. Wyrośnięte ciasto przekładamy na oprószony mąką blat, dzielimy na dwie części, rozwałkujemy je na okręgi 20-22 cm, następnie dwa brzegi zagiąć do środka, zlepić końcówki, przełożyć na przygotowaną wcześniej blachę i uformować łódki, odstawić. Ja sobie moją matę już delikatnie opruszyłam mąką, teraz wyciągam ciasto, minimalnie je przegniotę i cóż, dzielę na dwie części. Wydaje mi się, że są w miarę równe. I teraz będziemy je wałkować na okrąg około 20 cm. Wałkujemy. Ja tutaj będę wałkować ciasto. Was serdecznie zapraszam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku oraz do zaobserwowania nas na Instagramie. Linki znajdziecie w opisie tego filmu.
Mam rozwałkowane, jak widzicie, tutaj mam miarkę około 20 cm, lekko ponad. Teraz dwa brzegi zaginamy i musimy zebrać je do środka. Także tutaj sobie zbieram. Z drugiej strony tak samo mamy takie łódki. Przekładam na blachę. Mamy uformowane dwie łódki, zobaczmy co dalej. Do naczynia wkładamy fetę oraz mozzarellę. Zaczynam od fety i mozzarellę. Teraz będziemy nasze sery rozdrabniać, łączyć ze sobą 13 sekund, obroty prawe 4. Rozdrabnianie zakończone. Do każdego chaczapuri nałożyć połowę farszu serowego. No powiem Wam, że ładnie nam te sery się połączyły, wymieszały. Także przekładamy teraz na nasze chaczapuri. Wygarniam sobie masę serową, żeby mniej więcej widzieć, ile jej jest. Powiedzmy, że tyle to połowa. I nakładam teraz do pierwszego. Pomogę sobie tutaj łyżką, zsunę. No i myślę, że musimy to jakoś równomiernie w miarę rozłożyć po całej naszej łódeczce. Sery ułożone, teraz pieczemy 13-15 minut w 250 stopniach. 13 minut pieczenia właśnie się zakończyło, także wyciągam teraz nasze chaczapuri na blat i już mam pewną uwagę. Musicie uważać na to, jak zaklejacie brzegi naszych łódek, bo jak widzicie, ja tutaj nie do końca dobrze zakleiłam, gdzieś coś mi umknęło, z jednej strony jest ok, z drugiej nie ok i troszkę tego naszego farszu nam serowego uciekło. No ale nic, miejmy nadzieję, że nic się przez to jakby nie zepsuło. Zobaczmy, co dalej. Po upieczeniu chaczapuri wyciągamy z piekarnika, widelcem przemieszamy wnętrze, tak aby farsz serowy połączył się z ciastem. Na środek wybijamy jajko, możemy lekko doprawić wegetą i wrzucamy do piekarnika na czas, żeby nasze białko delikatnie się ścięło. No cóż, biorę widelec i mieszam, tak jak tutaj było w instrukcji. Sobie tylko przytrzymam blachę. No jak widać, że nasza mozzarella troszkę nam tutaj zagęściła to wszystko. Dobra, delikatnie przemieszane, teraz z drugim tak samo. Farsz przemieszany, delikatnie na środku tutaj zrobiłam, tu może nie widać, bo mam wyższy rant, tutaj zrobiłam małą dziurkę, żeby to jajko nam się zmieściło. I cóż, wybijam teraz jajeczko. Mam jedno i w drugim robimy dokładnie tak samo. Delikatnie przyprawiam wegetą. I cóż, wrzucamy do piekarnika na czas, aż się nasze białko zetnie. Także my będziemy liczyli i damy Wam znać, ile nam to zajęło.
U nas 6 minut pieczenia z naszym jajkiem. I jak widzicie, tak to się prezentuje. Żółtko będzie płynne, białko tak w 90% ścięte. Myślę, że o taki efekt nam chodziło. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Myślę, że to jest czas na spróbowanie sobie naszego chaczapuri. Jak widzicie, żółtko jest turbopłynne i o to taki efekt nam chodziło. Ale spróbujmy sobie, jak to w ogóle będzie smakowało. Jeszcze jest wszystko mocno gorące. Smacznego. Słuchajcie, <clears throat> spróbowałem i czas na krótkie podsumowanie. Ciasto naprawdę bardzo dobre, jest z zewnątrz przypieczone, w środku jest puszyste, czyli takie jak powinno być. Jeśli chodzi o nasz farsz serowy, dwa rodzaje sera, mozzarellka, która nam się ładnie rozpuściła i wypełniła po brzegi nasze łódeczki, do tego feta, która jest słona, nic tutaj tak na dobrą sprawę nie wymaga. Wegeta bardziej była tylko i wyłącznie po to, żeby posolić to jajko. Jak widzieliście, u nas 6 minut, żółtko jest turbopłynne i wydaje mi się, że o taki efekt nam chodziło. Ogólnie danie oceniam bardzo wysoko jako przepis na jakieś śniadanie. Właśnie my teraz śniadanie będziemy jedli. To, co sobie teraz zrobiliśmy, uważam, że to jest bardzo, bardzo dobry przepis. Prosty, szybki, mała ilość składników, nic nie jest przekombinowane. Na dobrą sprawę, jedynie co to musieliśmy ciasto zagnieść i poczekać sobie godzinę, aż ono wyrośnie. No ale jak widzieliście, dwie takie dość solidnych rozmiarów łódeczki nam wyszły. Wydaje mi się, że przepis godny polecenia. Dajcie znać w komentarzach, czy robiliście, czy coś modyfikowaliście. Wydaje mi się, że ten przepis jest taką bazą, którą można dość solidnie zmodyfikować. Nie wiem, jakieś mięsko do środka, jakąś kiełbasę, szynkę, cokolwiek. Przy czym, czy to będzie wtedy chaczapuri adżarskie, no to ciężko mi powiedzieć. W takiej formie, jak jest przedstawiona w Lidlomixie, jest bardzo dobre. Nic tutaj bym nie zmieniał, nic bym nie modyfikował. I tyle. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy jedliście, czy wam smakowało. A my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej!